No, dzień dobry Państwu. Jakby mi ktoś opowiadał, pewnie bym nie uwierzył. ŚDM, wszystko pięknie, ładnie, ale ile jedzenia się marnuje i zmarnowało, tego lepiej nie mówić, tylko od razu pokazać. Proszę bardzo. Oczywiście, kto za to zapłacił? My. Żeby nie było. Chleb żytni. Cały oryginalny, zapakowany leży. Jeden, drugi. Żeby każdy wiedział. Pełna, calutka sałatka. Proszę, z ryżem. Ta akurat z ryżem jest. A ta akurat jest z kurczakiem. O, proszę. Tak, tutaj mamy, co mamy? Sałatka z makrelą. Calutka pełna. Tu nam się marnuje dżemik malinowy. Że nie wspomnę o takich drobiazgach jak chusteczki czy salami. Nie, przepraszam, kabanos. Proszę, kabanos polski. Oryginalny, zapakowany. Tu mamy dalej chleb żytni, żeby ktoś nie pomyślał, że wypity jogurt, a więc pełny. Dalej sałatki. Szkoda, że jacyś bezdomni nie przyszli, bo by se pojedli. Teraz na tym słońcu to pewnie już samo mówi za siebie, że mogłoby odejść na własnych nogach. No i dalej tutaj też kiełbaski, już troszkę napuchły, a więc o tym też przed chwilą wspomniałem, że jeszcze troszkę to samo odejdzie. I chleb. Przede wszystkim dużo, dużo chleba żytniego. Także młodzież może się fajnie bawiła. Ciasteczka, ale jedzenia zmarnowała tyle, że wyżywiłby pewnie część Afryki. I tak jest po prostu. To tylko taką małą kubkę pokazałem. Możemy przejść do następnej kubki. Proszę. Chleb żytni, chleb żytni, żytni chleb, chleb żytni. No i te osławione sałatki. Dużo sałatek, wody, pełno chleba. Także na to wychodzi, że głodni nie byli. No a przecież byli z całego świata. Z Kenii, Ugandy, Tanzanii, Mozambiku.
No żal patrzeć i serce ściska, ile się zmarnowało. Proszę, tu jest cały ekwipunek, wyposażenie. We woreczku przygotowane. Tak, oryginalnie zapakowane. Tak dostawali. Kraków ŚDM. Worki dość masywne. No i to wszystko oczywiście jest tego tutaj, jak widać, sporo. O, nawet coś wypatrzyłem. Od razu podejdźmy. Całe skrzynki tutaj. <laughs> Rzodkiewki. Dobrze, bardzo proszę. O. No, rzodkieweczka. Dużo rzodkiewki zmarnowane. Cóż. Wszędzie jest tak samo. Wszędzie jest tak samo. Dużo jedzenia. Jabłka, proszę. Tak jest. I wszędzie tak jest. Gotowi ludzie. Całe pole, że tak powiem. Jak okiem sięgnąć. Niewiarygodne, ale prawdziwe.